Orionidzi reptilianie. Część trzecia. Tendencje do podbojów i kolonizowania innych narodów mieli w historii jedynie władcy sterowani przez orionowe nacje. Te nacje wyposażyły Ziemię w urządzenia, które mogą wysyłać i wzmacniać na tej planecie niepokój emocjonalny. Niepokój ten jest im przesyłany i podtrzymuje ich w pewien sposób przez tak zwane narzędzia orionowe. W celu przybycia na planetę Ziemię muszą mieć portal, czyli drogę, którą się na nią dostaną. Mogą latać w przestrzeń kosmiczną, dajmy na to na Jowisza, ale jeśli nie znajdą portalu, który pozwoli im wkroczyć w ramy czasowe istnienia tej planety, mogą wylądować w miejscu, które okaże się pozbawione życia. Portale pozwalają wkroczyć w taki wymiar planety, w którym istnieje na niej życie. Portale otwierają się na korytarze czasu i służą jako strefy wielowymiarowego doświadczania. Na Ziemi istnieją różne portale, które pozwalają różnym gatunkom dostać się na nią. Jednym z wielkich portali, o które obecnie toczy się walka, jest portal na Bliskim Wschodzie. Jeżeli prześledzicie w myślach historię Ziemi, rozpoznacie, jak wiele dramatów religii i cywilizacji rozegrało się w tym portalu. To olbrzymi portal o promieniu około 1000 mil. To dlatego tyle się dzieje na Bliskim Wschodzie. Jest to portal używany przez oriońskie nacje i do pewnego stopnia kontrolują ten portal. Używają tego obszaru do budowy swoich podziemnych baz i jaskiń, z których prowadzą działania. Starożytna cywilizacja Mezopotamii pomiędzy Eufratem i Tygrysem była kolonią kosmiczną, gdzie założono cywilizację. Kuwejt znajduje się u wylotu tego terytorium. Jest to portal, który wiąże się z manipulowaniem populacją ludzką w celu zaspokojenia potrzeb innych istot. Natomiast największym pseudoduchowym zwodzicielstwem Imperium Oriona jest rozpętywana co kilkanaście średnio licząc lat histeria nadchodzącego już niebawem końca świata i powszechnej zagłady ludzkości. Co jest kłamstwem, ponieważ potrzebują negatywnych emocji tej histerii zagłady dla efektywnego dokarmiania się na poziomie astralnym, czyli czterowymiarowym swojego istnienia.
Wszyscy naiwni wierzący w rychły koniec świata, który ma nastąpić w swej istocie, to otumanieni niewolnicy reptiliańskiej hennelingowo energii, opętują was taką ideą dla własnej pożywnej korzyści, w postaci negatywnych emocji, oczekiwania na zagładę, koniec świata, wielki kataklizm i związane z tym prorocze wizje, projekcje czy wyobrażenia, emocjonalne dyskusje zwodzące ludzkość. Wiara w rychły koniec świata zawsze otumania, zaślepia, hipnotyzuje i powstrzymuje rozwój, a przy większym zaangażowaniu powoduje wręcz inwolucję, upadek świadomości. Ludzie głoszący koniec świata to zahipnotyzowani, bezwolni i półautomatyczni fałszywi prorocy Imperium Oriona, często sami posiadający wyraźne fizyczne oznaki oriońskiego pochodzenia na twarzy i skórze, a także w postaci seksualnych dewiacji i nienaturalnych upodobań. Rok 1975, 1984, 1996, 1999, 2012 czy inna data końca świata to idea mających za zadanie opętanie fałszywą wiedzą jak najwięcej ludzi, uniemożliwiając im rozwój, uniemożliwiając oświecenie i w efekcie wyzwolenie z orionowych więzów niewoli. Typy istot przebywających na Ziemi ze względu na interwencjonizm. Ewadamic or Ewa S, Trachi, Dekagram Aquaticus. Syrenia społeczność. Te istoty posiadają duszę wewnętrzną indywidualną tak jak rasy ludzkie. Draconian or Draco S, jaszczury. Te istoty nie posiadają duszy wewnętrznej indywidualnej, ale zbiorową duszę. Symbijant jaszczurowej lub gadziej linii genetycznej, czyli umysł zbiorowy bez indywidualizmu, cecha społeczności. Obie grupy dominują w tym sektorze galaktyki. Istnieje konflikt na skalę kosmiczna pomiędzy tymi dwoma grupami istot określanymi przez ludzi jako anioły i upadłe anioły. Choć jest to niewłaściwe określenie. Upadłymi aniołami są osobnicy z gadziej linii genetycznej. Grupa ta dąży do opanowania przestrzeni życiowej w każdym czasie i miejscu. Zamieszkują sfery ziemska, podziemna i pozaziemska. Istnieją przymierza obcych pozaziemskich, grupy zwalczające się wzajemnie. Planeta Ziemia i system słoneczny są strategicznymi miejscami w tej części galaktyki.
Vega Lyra, Taygeta Pleiades, Tau Ceti, Wolf 424, Procyon, Alpha Centauri i Zeta Reticuli. Filozofia tych nacji nie jest agresywna, większość należy do humanoidów z grupy Ewadamik. Natomiast Alpha Draconis, Epsilon Boots, Rigel Orion, Bellatrix Orion, Polaris, Nemesis protogwiazda o zbyt malej masie, aby nastąpiły reakcje termojądrowe, więc jest ona zimna, kulą na zewnątrz systemu w kierunku Oriona jeszcze bliżej Alpha Centauri, satelita Iris i Zeta Reticuli 2. Są ekspansją agresji, ich linie genetyczne są gadzie, jaszczurowate. Dalej są kolektywna inteligencja skoncentrowana przede wszystkim w systemie słonecznym, Sirius B, Arcturus, Aldebaran, Altair Aquila, Boots Centaurus i Barnard's Star. Współpracujący humanoidzi i jaszczurowaci w zakresie od umiarkowanego interwencjonizmu i agresywno-pasożytniczego do skrajnego pasożytnictwa. W osobnym przekazie rozbuduję tą wiedzę o rodzaje istot przebywających na Ziemi. Semi Semiase.